Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić przepyszne miętowe lody w kropeczki. Zapraszam do oglądania. Bierzemy dwadzieścia gramów świeżych listków mięty, jedną trzecią szklankę mleka oraz naczynie, w którym będziemy je blendować na gładką masę. Listki wrzucamy do pojemnika, zalewamy mlekiem i blendujemy. Po zblendowaniu odkładamy na chwilkę na bok. Teraz bierzemy miskę, wlewamy do niej czterysta gramów słodkiego mleka skondensowanego, dolewamy zmiksowaną miętę, mieszamy. Opcjonalnie dodajemy jedną kropelkę barwnika miętowego, mieszamy. Odkładamy na chwilę na bok. Do drugiej miski wlewamy trzysta mililitrów śmietany kremówki. Dodajemy dwieście pięćdziesiąt gramów serka mascarpone, trzy łyżki cukru pudru i miksujemy. Do ubitego kremu wlewamy mleko miętowe. Mieszamy. Dodajemy trzy łyżki czekoladowych kropeczek. Można je można kupić gotowe lub zrobić z ciemnej czekolady. Najpierw czekoladę rozpuścić, a następnie na papierze do pieczenia zrobić małe kropeczki. I kiedy zastygną, wsypać do masy lodowej. Mieszamy. Tak przygotowaną masę lodową przelewamy do plastikowego lub szklanego naczynia, w którym będziemy mrozić lody. Z wierzchu możecie posypać czekoladowymi kropeczkami. Tak przygotowaną masę lodową mrozimy przez minimum sześć godzin. Lody gotowe.